Witamy, witamy na Karbutach, na Norcrossie. Nikola. How much a sign?
Quid, mate.
Quid. Może być quid. And this guy?
Quid.
You do 150 for both?
Sure.
Yeah.
Go on, mate. Feeling generous today.
50p off, yes!
Get in. Treat yourself to a 50p mix, mate.
<laughs> Cheers, mate.
Nice one. Thanks a lot.
First buy! Pokemons. I need to buy to check the Pokemons. Nicola. Ej. Do torby. Ooh. Shining King, shining. How much a book?
£1.
You do 50p?
Oh yeah.
Yeah, that's deal. That's for now. See the Cuckoo Nest. Some videos and good games. Watchmen, Escobar, Box Life, Harry Potter. 50p on me or not? No. Thank you. Thank you, boss. Cheers. Jakie krzesło takie kurna. How much for your coins?
Don't know, mate. Make me an offer, pal.
Don't know. <laughs>
Make me an offer, mate.
Oh. £1 each. Two coins for two coins. Two gold coins for two gold coins. One, two. Thank you.
Cheers, pal.
Dwie takie kolekcjonerskie monety dla ojca. Czemu nie? Tools, tools, tools. Tools, power tools. I need a drill. Puzzles, puzzles. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej, idziemy dalej. Tutaj takich trzech, czterech. Witamy, witamy ponownie. Stan Retro się z wami wita po krótkiej przerwie. Musiałem telefon włożyć do kieszeni i ustawić sobie zakupy, bo się już nie mieściły w mojej torbie. No i zapłacić gościowi. Tak więc musiałem niestety użyć dwóch rąk.
Co to takie domino? Plushies. No tu jakieś rzeczy. Batman Fortress.
Don't have any Minecraft stuff. That's what, oh no, my Nintendo, isn't it?
Yeah, you're right. Big fan, so Zelda, everything in it.
Yeah.
<laughs> Zelda, Mario, Yoshi. And I'm already full. Tu nic nie ma niestety. Oj, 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 ślisko. Ciapa. Trochę. Trochę ciapa, trochę ciapa. Ślisko jest, kurde. Tyry, tyry, ty, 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 ty. Tu coś, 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 coś. Nic, nic, nic. Zegareczki. Fajeczki. O, do polerowania auta by mi się takie przydało. <laughs> Plushi, plushi, plushi. Plushi, plushi. Trochę filmów. O, niestety tu nic takiego nie ma. To jest phone. Kevin the Carrot. Toys, toys, toys. Toys, toys. Co tu mamy? Jakieś coś będzie fajnego. Robbie Williams, to mamy tego Robiego już widzę po grzbiecie. To. O, mam jakieś krapiszcze. No tu mamy trochę książek, komiksów jakiś. Monopoly Star Wars. Iron Man, torba. Jaki malutki mikroskopik. Ty, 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 ty. Batman Mag. Minecraft Mag and Batman Mag. Puzzles.
No tu jakieś pluszaki. O kurde, jaki wielki Yoshi. No wielki, wielki Pikachu. O, ale brudny jak cholera. Kurna. Ja mam takiego Mariana i Luigi, ale chyba to nie Yoshi, Yoshik. Ale on był zielony, nie? No jest Super Mario, kurwa. How much your plushie, mate?
20, mate.
It's a big ass plushie. Bloody huge. Huge. Gierki. No, to jest ostatnia chyba. Sticky, sticky. Czapki. Lego. Pokemons. All the stuff. Koszulka. Happy, Happy Gaming, ale malutka.
£2 for the golf.
What's the size of this t-shirt? Is it small or large?
That Sonic one.
Yes.
Age 10 to 11.
Oh, very small. Not for me. Unfortunately. Some DVDs. Dobra. Nic. Idziemy do następnego grounda. Trzymajcie się, na razie, hej.